Mała zielona żabka siedziała na skraju wiosennej łąki i z zachwytem przypatrywała się bajecznie kolorowym motylkom, które z trudem można było odróżnić od kwiatów rosnących w zielonej trawie. Jakie one piękne, kolorowe i cudne, wzdychała raz po raz. Postanowiła podejść bliżej, żeby się nacieszyć widokiem motyli. Zanim weszła w trawę, rozejrzała się z uwagą. Jak wszystkie żaby bała się długonogiego bociana, który na pewno chciałby ją zjeść. Nigdzie nie zobaczyła ani czerwonych nóg, ani czerwonego dzioba, ani białych skrzydeł. Śmiało więc ruszyła przez łąkę, aż doszła między barwne kwiaty i równie barwne motyle. Zadarła zielony łepek, żeby się im przyjrzeć. Iskierki słonecznego światła tańczyły na płatkach kwiatów i na skrzydełkach motyli. To był przepiękny widok. To bociany, przestraszyła się żabka. Zadarła zieloną głowę jeszcze wyżej i odetchnęła z ulgą. Ptaki, które przyleciały nad łąkę, miały czarne pióra i były mniejsze od bocianów. Żabka mogła nadal podziwiać kolorowe motyle. Ale gdzie one się podziały? Zniknęły. Uważaj, nadepniesz na mnie, co ty tu robisz? Spytał zielony pasikonik. Przepraszam, szukam motyli, wyjaśniła żabka. Dlaczego ukryłeś się pod liściem? W pobliżu jest bocian, tak? Bociana nie ma. Za to mi widzę mnóstwo motyli. Udają kwiaty, żeby zmylić ptaki, które na nie polują. Naprawdę? Rzeczywiście, pośród kwitnących kwiatów siedziały kolorowe motylki. Były tak barwne jak kwiaty, więc trudno je było zauważyć. Gdy tylko czarne ptaki odleciały, motyle poderwały się do lotu. Ich skrzydła znów migotały w słońcu najpiękniejszymi barwami. Są kolorowe jak kwiaty, żeby oszukać tych, którzy na nie polują. Też chciałabym być taka kolorowa, westchnęła żabka. Lepiej nie. Motyle mają swoje barwy ochronne, a ty i ja swoje. Chodźmy tam, gdzie jest bardziej zielono, tak będzie bezpieczniej. Naprawdę? Żabka nie mogła uwierzyć, że jest zielona bez powodu. Dopiero gdy zielony pasikonik usiadł między zielonymi źdźbłami trawy i całkiem przepadł żabce z oczu, uwierzyła, że sama też może ukryć się przed wzrokiem bociana. Teraz żaden bocian mnie nie zobaczy. Nie zobaczy, chociaż na twoim miejscu nie bałbym się bociana tak bardzo. On woli myszy, dżdżownice, ryby i niestety pasikoniki. Żaby mu nie smakują. Naprawdę? Żabka otworzyła zielony pyszczek. Była malutka, więc to naturalne, że wciąż się dziwiła.